Dzień dobry Państwu. Podbeskidzie Bielsko-Biała zremisowało jeden do jednego z Wisłą Płock. No i właśnie w tym filmie podsumuję to spotkanie. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na ten film. Na samym wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału Futbolowy Świat, aby kolejnych takich podsumowań nie ominąć. No i zapraszam też do odwiedzenia wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Twitter, no i też kanał, na którym występuję też regularnie, Okiem Wiślaków. Zapraszam serdecznie i przejdźmy już do podsumowania tego spotkania. Odbyło się ono o godzinie dwunastej czterdzieści i szczerze powiedziawszy to był właśnie taki idealny mecz do niedzielnego rosołku. Nie wydarzyło się tutaj naprawdę zbyt dużo, dużo chaosu na boisku przede wszystkim i naprawdę ten mecz nie był jakiś wybitny. Spodziewałem się po nim zdecydowanie więcej. Uważałem, że będzie to jeden z hitów tej kolejki Fortuna pierwszej ligi, a jak na razie, jeśli miałbym być obiektywny w ocenie, chyba był to najgorszy mecz jak dotychczas tego sezonu. Także dzisiaj naprawdę nie będzie tutaj wielu pochwał, będzie kilka właśnie krytyk w stronę piłkarzy czy też trenerów za to spotkanie, no bo rzeczywiście nie powaliło ono swoim poziomem. Jak się ono zaczęło przede wszystkim, no tak jak wspomniałem wcześniej, było dużo chaosu. Te sytuacje, które miały obie drużyny, wynikały przede wszystkim z błędów przeciwników, no i też tak Podbeskidzie wyszło na prowadzenie, no bo Lesniak, który rozgrywał futbolówkę, pomyślał sobie, a zagram do Simonsena i właśnie, <laughs> właśnie tak uczynił. Simonsen chyba sam zaskoczony tym, co się stało na boisku, tak przyjął piłkę dosyć niespodziewanie, odegrał ją do Bartosza Bidy, no i ten wykorzystał tą sytuację, świetnie ją kończąc pod poprzeczkę, nie miał żadnych szans, aby interweniować w tamtej sytuacji właśnie Kamiński. Później, co działo się w tym meczu? No niestety Bartosz Bida doznał kontuzji. W jego miejsce na boisku pojawił się Michał Stryjewski, który na początku wyglądał naprawdę nieco, naprawdę tak solidnie, presował dużo i też z tego wynikały błędy piłkarzy Wisły Płock. W drugiej już nieco osłabł, no ale wielka szkoda, że Bartosz Bida nabawił się urazu na obecny moment. Nie wiem do końca, jaki to uraz jest, ale mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia, no bo w tym, w tej zapowiedzi przed tym sezonem typowałem go jako takie objawienie tego sezonu, jako taki zawodnik, który zaskoczy, także mam nadzieję, że ze zdrowiem tego piłkarza będzie wszystko w porządku, no bo uważam, że Fortuna pierwszej lidze jest w stanie dużo dać po tym nieudanym sezonie w Jagiellonii Białystok. Myślę, że taki krok jego do tyłu może być dla niego dobry, ale w tym spotkaniu no niestety doznał urazu w dwudziestej dziewiątej minucie. Co się działo później? Atakowała Wisła Płock, atakowało również Podbeskidzie, ale znowu zabrakło takiego ostatniego dobrego zagrania. Często próbował Srećković, ale no trzeba przyznać, że nie jest on jakoś specjalnie wybitnym jak na razie piłkarzem. Przede wszystkim w tym meczu nie zaprezentował się ze zbyt dobrej strony, bardzo chaotyczny, bardzo też Niedokładny, nie miał zbyt wielu wygranych pojedynków na skrzydle. Myślę, że kibice nafciarzy spodziewali się po nim zdecydowanie więcej. On próbował, próbował również po tej lewej stronie z Premo i czasami mu się to udawało. Miał kilka takich solidnych dośrodkowań, no ale też nie poradził sobie zbyt dobrze w pierwszej połowie Sekulski, który po prostu dochodził do tych, dochodził do tych piłek, dochodzi, wygrywał te pojedynki, no ale miał problem z finalizacją, to w drugiej połowie się zmieniło, ale oczywiście o tym za chwilę. Na przerwę schodziliśmy z rezultatem jeden do zera dla Podbeskidzia właśnie, no i w drugiej połowie zaczęło się sporo dziać na samym początku tego meczu. Wisła Płock zaczęła szturmowo atakować, ale to trwało tak naprawdę pięć, może dziesięć minut, później to spotkanie było bardziej wyrównane aż do osiemdziesiątej minuty. Wtedy właśnie Wisła Płock zaatakowała, świetna zmiana przede wszystkim Saganowskiego, wpuszczenie na plac gry zamiast Spremo hiszpańskiego, ofensywna zmiana hiszpańskiej, świetnie właśnie w tej, po tej lewej stronie wymanewrował Ziółkowskiego, który też wcześniej pojawił się na placu gry, no i dośrodkował w polu karne, trafił właśnie głową Sekulski, wreszcie mu się to udało, no i Wisła Płock miała rezultat jeden do jednego, walczyła jeszcze o zwycięstwo w tym meczu, choć w ostatnich minutach tego spotkania to drużyna Podbeskidzia raczej przeważała, to ona właśnie miała więcej z gry, no ale też nie było tam jakichś takich stuprocentowych sytuacji. Nie było, nie można powiedzieć, że jakiś piłkarz może sobie pluć w brodę właśnie po tym spotkaniu ze względu na jakąś zmarnowaną sytuację, no bo tak naprawdę takich stuprocentowych za bardzo nie było i jeśli już jakieś sytuacje były, no to przede wszystkim z błędów przeciwników, takich jak chociażby właśnie przy tej bramce Sekulskiego, no bo tam chociażby Chlumecki czy też Mikołajewski nie popisali się w powietrzu, przede wszystkim Czech, który krył wtedy Sekulskiego, dał mu za dużo przestrzeni, no i świetnie napastnik Wisły Płock to wykorzystał. Także powiem szczerze, był to naprawdę średni mecz Fortuna pierwszej ligi. Nie będę tutaj nikogo kłamał, widzieliśmy zdecydowanie lepsze spotkania jak dotychczas. Oba zespoły gra, grały nieco zachowawczo, tak jakby troszeczkę bały się, no i często bały się słusznie, no bo te mm, straty, ta niedokładność w rozgrywaniu piłki, naprawdę chciałbym zobaczyć statystykę dokładności podań w tym spotkaniu, bo ona byłaby bardzo niska i dużo tych strat było. Mało było takich sytuacji, gdzie moglibyśmy powiedzieć o jakiejś ładnej takiej kombinacyjnej akcji na jeden kontakt, gdzie po trzech podaniach zespół nie traci futbolówki. Dużo chaosu było w tym meczu przede wszystkim, no i nie mógł się on pod tym kątem podobać, ale trzeba kilku piłkarzy wyróżnić, no bo też nie było tak, że wszyscy zagrali fatalnie. Myślę, że po stronie Wisły Płock takim zawodnikiem, który, którego można wyróżnić, jest chociażby Kacper Laskowski. W pierwszej połowie sporo pojedynków toczył i też dobrze prezentował się przede wszystkim w defensywie, gdy wracał do obrony, także jego bym chciał wyróżnić, ale to nie jest coś takiego, że jest to jakiś ewidentny M V P tego meczu. Po stronie Podbeskidzia myślę, że też jest kilku piłkarzy, którzy mi się osobiście podobali, przede wszystkim jak Kolenc, myślę, że spisał się dobrze w środku pola, też ma genialnie ułożoną stopę i te przerzuty, te przenoszenie, to przenoszenie ciężaru gry właśnie w jego wykonaniu było naprawdę bardzo dobre. Myślę, że też można wyróżnić Piotra Tomasika. To on brał inicjatywę w końcówce właśnie na siebie, to on brał właśnie tą grę na siebie i często dośrodkowywał w pole karne. Te dośrodkowania były jednak często <laughs> niezbyt dobre, no ale trzeba wyróżniać niektórych piłkarzy na siłę. Też chciałbym pochwalić Jeppe Simonsena, bo był to piłkarz, który świetnie odnalazł się właśnie w tej sytuacji, w której Lesniak podał do niego niespodziewanie piłkę, asystował przy bramce Bidy, no ale też często wygrywał pojedynki właśnie i też dobrze spisał się w defensywie. Srećkowicz miał z nim ogromne problemy, aby go przedryblować, aby go przejść, także Simonsena tutaj pochwalę. No i też dobra zmiana hiszpańskiego. Myślę, że to dośrodkowanie wniosło dużo, ta wrzutka i ta bramka Segulskiego też właśnie można zawdzięczać ją tej świetnej asyście hiszpańskiego, także tyle jeśli chodzi o pochwały, bo naprawdę nie ma tutaj wielu piłkarzy, których chwalić za bardzo można. Myślę, że też trzeba skrytykować przede wszystkim Lesniak. No to zagranie naprawdę już pewnie krąży po Twitterze jako świetna asysta drugiego stopnia. Naprawdę polecam sobie to zobaczyć, no bo to zagranie, ta asysta drugiego stopnia, no szczerze powiedziawszy, takiej asysty drugiego stopnia najlepsi pomocnicy na świecie by się nie powstydzili, ale do kolegów z drużyny, a nie do przeciwników, także jego bym chciał za to zagranie skrytykować. Kogo bym chciał jeszcze skrytykować? Panaszewski też nie dało zbyt dużo z gry, spodziewałem się po nim zdecydowanie więcej. Znamy oczywiście wszyscy jego możliwości i uważałem, że wejdzie z buta właśnie do drużyny Podbeskidzia, tak jednak nie było. No i skrytykować, generalnie nie był to mecz, który stał na wysokim poziomie. Większość piłkarzy nie wyglądała tutaj jakoś specjalnie dobrze, także tyle jeśli chodzi ode mnie na temat tego meczu. Naprawdę spodziewałem się po nim zdecydowanie więcej. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze wrażenia po tym spotkaniu, jak wam się ten mecz podobał, ale ja oczekiwania miałem zdecydowanie większe. Zobaczymy, czy obie ekipy powalczą o Ekstraklasę. Obecnie nie wyglądało to z obu stron najlepiej, ale oczywiście wiemy, że sezon jest długi i wszystko wydarzyć się może. No i był to taki, powiedzmy, skromny wstęp do pierwszej ligi, skromne rozpoczęcie tych rozgrywek ze strony obu zespołu, zespołów. Dziękuję wam serdecznie za ten film. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału Futbolowy Świat, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. No i też zapraszam do wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Twitter, czy też kanał Okiem Wiślaków, na którym regularnie występuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia!